Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam opatrunek izraelski typ FCP01. Z czego on się dokładnie składa i jak on wygląda. Zapakowany jest w taką grubą folię. Jako że tutaj są napisy w języku niemieckim, to prawdopodobnie jest to przeznaczone na rynek niemiecki, chociaż nie jestem pewien. Termin ważności to 5 lat. W moim przypadku minął już w 2017 roku. Wyprodukowano oczywiście w Izraelu, bo gdzieżby inaczej miałoby być. Jest tu ułatwienie do otwierania. Jest to dosyć skompresowane, więc mało zajmuje, więc otwieramy. W środku jest jeszcze jedno opakowanie. No teraz ja robię bez rękawiczek. Jak to by się miało rękawiczki, to chyba trochę nieco gorzej by się to robiło. Mamy dodatkową folię. Tu jest to już próżniowo zapakowane. Także wodoszczelne, pyłoszczelne. Nic raczej się z tym opatrunkiem nam nie stanie. Ułatwienie do otwierania jest. Ta plastikowa klamerka służy do ściągnięcia mocniejszego całego bandażu. No i zmiany kierunku. Jest koloru takiego siwego, szary taki. Ta część, gdzie nakładamy na ranę. Tu jest jeszcze takie ułatwienie, żeby nam się on całkowicie nie rozwinął. Jak będziemy pociągnąć dalej, rozwijać, to już za każdym razem będzie on nam się tu odrywał. Ja oczywiście pokażę, jak to mniej więcej się zakłada, ale to nie jest raczej, nie należy traktować tego filmu jako film instruktażowy. Ja też nie jestem medykiem, no ale postaram się pokazać mniej więcej, jak to powinno wyglądać.
Taki opatrunek jest dosyć drogi. Widziałem ceny w zależności od różnych sklepów od 30 do 50 zł. Więc to nie jest jakiś tam zwykły bandaż za 5 czy 10 zł. Nie musimy tu mieć jakichś dodatkowych opasek ściągających, zamykających to wszystko, jakiś agrafek. Mam tutaj jeden porządny komplet. No i zakładamy. Tą oczywiście częścią na ranę. Tutaj przekładamy i możemy zmienić kierunek. Przy okazji naciągamy to mocno. Na końcu mamy klamrę plastikową. No i jest założone. Także jeden opatrunek w całości, bez żadnych dodatkowych rzeczy. Wszystko w tym tutaj jest. Do założenia na ranę, do mocnego ściągnięcia. No i klamra, która porządnie trzyma. Więc tak mniej więcej to się zakłada. Oczywiście można to nie tylko na nogę, możemy nałożyć na rękę, na jakieś inne części ciała, gdzie tam oczywiście mamy tą ranę. No i to w zasadzie tyle, co chciałem w dzisiejszym filmie pokazać. Od razu uprzedzam, to nie jest film instruktażowy, ja nie jestem medykiem. Więc to tyle na dzisiaj.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.